Trzy mity o twardym stymulatorze kolagenu o kwasie polimlekowym. Po pierwsze, że powoduje grudki. Po drugie, że powoduje plastikową twarz. Trzeci mit, że w ogóle nie pomaga. Absolutnie się z tym nie zgadzam. Pracuję bardzo długo z kwasem polimlekowym. Jestem trenerem w zakresie technik kwasu polimlekowego i uważam, że nie ma powikłań po kwasie polimlekowym. Powikłania są po tym, że źle jest rozpuszczany, źle jest zebrany wywiad i zabiegi nakładają się na siebie oraz że za szybko podajemy i za krótko preparat jest uwadniany lub źle rozcieńczany. Sam kwas polimlekowy nie powoduje powikłań. Powikłania powodują ludzie, którzy go nieprawidłowo wykonują. Jako ciekawostkę dodam, że nie jest przeciwwskazaniem stosowanie kwasu polimlekowego w przypadku chorób autoimmunologicznych pod warunkiem, że są ustabilizowane oraz w przewlekłej terapii przeciwnowotworowej i stosowaniu chemioterapii. Jest to potwierdzone badaniami naukowymi. Po szczegóły zapraszam na konsultację.